Cześć. Dzisiaj mamy trochę odmienność. Zakupiłem sobie codzienne tysiąc. Codziennie tysiąc. No. Krzyżówka za pięć złotych. Ekstra linie. Krzyżówka X X L i brylanty. Ciekawe. Nie, nie pamiętam, kiedy ostatnio drapałem brylanty. Zobaczymy. Z numerem dziesięć. Takie wylosowałem. Już nie wybierałem żadnych numerów, bo nic to nie daje. Cześć. Bober jest na posterunku. No to zaczynamy od krzyżówki za pięć złotych. Brakuje mi literki I, żeby był bonus. Tak poza tym nie ma nic na razie. Jest literka R. R. R, co tu mamy? R nie ma więcej. Tu jest R. R. Ale nic to nie. Tu perkos się ułożyło. Pierwsze, pierwsze słowo. I ostatnie. Ajajaj. Jest literka D. Don. Czyli tu nic nie będzie. Pudel, ale to też nic.
To jeszcze
Dwa. Tutaj udo. Nie mamy A. A w bonusie było dwie dyszki.
dwadzieścia
<laughs> No, dwadzieścia było. Ale to było. Bo była ostatnia D, jak nie będę mówił co. <laughs> To weźmiemy sobie codziennie tysiąc. I tak, mamy trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, jeden i dwadzieścia dwa. Mamy trzydzieści
cztery,
cztery,
osiemnaście,
osiemnaście,
dwadzieścia pięć,
trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwa,
trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwa,
dwadzieścia trzy, już się oboki zaczynają, szesnaście, trzydzieści trzy, sześć, pięć, w piątkach zawsze jest o, wysokie jakby było, ale czterdzieści jeden, siedem,
trzy, trzy,
trzynaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i niestety D C U nie ma. Pusto. Ekstra linie.
To nie.
Zostały cztery symbole. Linii jeszcze nie ma. Literka, ue, literka. <laughs> Cytrynka. <laughs> Literka. Dobry, dobry. I to jest wszystko. Baloniki. <clears throat> Baloników na druciku. Gdzie tu jest?
Baloników nie ma.
Baloników na drucików.
Baloników na, na baloniki.
Baloniki. Gwiazdy to już chyba nie ma, bo nie rzuciła mi się nigdzie w oczy.
Hello, baloniki.
No. I biedronka, która nic nie da. Oczywiście, bo przecież jak? Jakby to było, żebym miał wygrać? Nie może być. S L R, czyli do widzenia.
Znowu pusto.
I tu mamy w bonusie Z potrzebujemy.
Krzyżówka.
Krzyżówka z numerem dwa, nietypowo. Literka B.
Byry.
<laughs> Jak co?
Jak byry.
Co to jest byry?
Hmm. Nie wiadomo.
Nie wiadomo. No właśnie. Może ktoś będzie wiedział, co to jest byry.
Byry. Byry kwiaty.
I literka, no niestety O.
O, niestety dobrze.
Noe.
Niestety. <laughs> Pieniądze będzie.
Noe, Noe, Noe się ułożyło.
Hello, hello. O niestety.
Nie tam.
O, niestety trzeba zdrapać to.
Tu jest O. Tu jest O. O, nic tu nie ma. I ostatnie tu. Tu są dwa wyrazy, ale no niestety, no niestety, no niestety.
Niestety trzeba to zdrapać. Drapa.
W bonusie było trzy dyszki.
Haha, ja będę miał z pięćdziesiąt.
Kontrolne już jest.
A
Do widzenia Państwu. Następna tylko nadzieja w brylantach.
zero, zero, zero.
No to drapiemy tą nadzieję. Ostatnia nadzieja.
I będzie wygrana, jak to będzie miał zero, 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 zero.
Nadzieja umiera ostatnia. Tu nie ma.
To zero, zero.
Klucz, torba, róża, klucz, kufer, garnek, worek, safe, tron, prezent, Szminka i torba, portfel, prezent, garnek, bransoleta, kapelusz, okulary, naszyjnik, złoto, podkowa, klucz, trofeum, trofeum i i jest trofeum, ha, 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 brylanty nie zawiodły. <laughs> Mamy wygraną, już jest dobrze, już jest dobrze. Jak trzydziestka wygrywa, to już jest dobrze. Szukamy dalej. Pierścionek, zegarek, kufer, bransoleta, kufer, świnia,
Poka.
tron, safe,
Świnia.
perła, perfumy. Co to jest? Naszyjnik, korona, perła, naszyjnik, perła, worek, coś te perły. Pierścionek, zegarek, moneta, złoto, kapelusz, lustro, się można przejrzeć, jak w kapeluszu się wygląda, okulary, kolczyk, brylant, brylant i i i gówno, szminka. <laughs> Dobra, złoto, kapelusz, kolczyk, kolczyk i i i, i co? No. <laughs> Można usiąść na tronie. Dobrze, i zrobimy bonusik. trzydzieści złotych w bonusie. No proszę, no, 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 no masakra normalnie. I teraz tu będzie następne trzydzieści, będzie sześćdziesiąt. Tak jest. Brylanty uratowały draping. S, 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 hurra!
Uratowały świat, hurra!
Czyli podsumowując, trzydzieści, sześćdziesiąt pięć złotych wydaliśmy.
Przegramy, potem ja dobra.
Te są wszystkie przegrane pustaki, ale brylanty wygrały sześćdziesiąt, czyli jestem pięć złotych. Piątaka do tyłu. Ale fajnie. Cieszę się ogromnie, bo najważniejsze jak trzydziestka daje. To jest najważniejsze. Dziękuję. Bober był z nami na posterunku. I pa, pa, do następnego.